Kanał Lotniczy. Odlotowa telewizja.
Lotnik skrzydlaty, władca świata bez granic, ze śmierci drwi, a w twarz się życiu głośno śmieje, drogę do nieba skraca, przestrzeń ma za nic, smutki mu z czoła pędznieje.
Lotnictwo to kultura? Owszem, i to wysoka. Udowodnimy to Państwu dzisiaj w kanale lotniczym. Muzeum Lotnictwa to oczywiście przede wszystkim historia, którą tworzą ludzie, ale też mnóstwo wydarzeń współczesnych, wystawy stałe, czasowe i edukacja. Jesteśmy w Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie, miejscu koniecznym do odwiedzenia dla tych wszystkich, którzy kochają lotnictwo bądź je uprawiają. To państwowa instytucja kultury, stworzona przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Brzmi dumnie i tak powinno być. Zobaczmy, co lotniczego oferuje nam to muzeum. Mamy przewodnika, czyli skarb w muzeum. Możemy oglądać te eksponaty sami, ale to nie to samo.
Znajdujemy się w tej chwili we wnętrzu samolotu Jak-40. 20 egzemplarzy tego samolotu zostało zakupionych do Polski. Trafiły tutaj do nas w 1979 roku, z czego 4 egzemplarze były w tej wersji właśnie z salonką, którą możemy obejrzeć w tej chwili, w wersji tak zwanej prezydenckiej. Samolot z powodzeniem przewoził najważniejsze osoby w naszym państwie do 2011 roku, kiedy to zakończył resurs, lądując na terenie lotniska 41. Bazy Lotnictwa Szkolnego, by następnie trafić tutaj do nas, do Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie, gdzie mogą go Państwo oglądać w tej chwili.
W tych pięknych okolicznościach przyrody pragnę zapytać naszą przewodniczkę, czy to jest odlotowa praca, bycie przewodnikiem w takim muzeum?
Potwierdzam w 100%. Praca jest świetna, daje nam mega dużo możliwości, jest bardzo kreatywna. Stykamy się na co dzień z historią, z nowoczesnością, łączy się tu wiele elementów, co sprawia, że ta praca jest naprawdę pasjonująca. Sam fakt, że my mamy możliwość dotykania czasem takich rzeczy, których zwykły śmiertelnik na co dzień nie może dotknąć. Wiele historii ludzkich, fantastycznych, zupełnie przypadkowo odkrytych. To sprawia, że naprawdę każdy dzień jest inny w tej pracy, po prostu. Każdy jest inny i każdy jest fascynujący.
Są wysokie loty według Państwa? I którą z najważniejszych osób w Waszym życiu zabralibyście na taki lot?
Na samolocie TS-11 Iskra wyszkoliły się setki fantastycznych pilotów. Samolot legendarny w polskim lotnictwie wojskowym. Przez ponad 60 lat latał na polskim niebie. Swój ostatni lot samolot TS-11 Iskra odbył 27 lipca 2022 roku na terenie 41. Bazy Lotnictwa Szkolnego w Dęblinie.
Znajdujemy się w pokoju operacyjnym, w miejscu, w którym podejmowano decyzję o wysłaniu konkretnych dywizjonów do walki naprzeciw niemieckim samolotom, które tutaj wędrowały z terytorium Francji w kierunku Wielkiej Brytanii. Tutaj pani radiotelegrafistka otrzymywała sygnał z radarów rozmieszczonych na wybrzeżu Wielkiej Brytanii i przesuwała odpowiednie klocki w kierunku Anglii. A my wtedy wysyłaliśmy konkretne liczby dywizjonów do walki przeciwko niemieckim samolotom.
Proszę, wysyłamy. Ile ich mamy? Tyle. Tak wyglądało wówczas planowanie, można powiedzieć, ówczesne GPS.
Muzeum jest oczywiście pełne różnorodnych historii, ale chciałabym teraz pokazać nasz najważniejszy eksponat, mianowicie sztandar Polskich Sił Powietrznych na Zachodzie. Absolutna perełka, rok 1940, z przeciekawą historią, kiedy polscy podchorążowie, młodzi piloci trafili do Francji razem z instruktorami tutaj z naszej szkoły Orląt, to jeden z instruktorów wpadł na taki pomysł, żeby stworzyć taki sztandar, który podniesie morale tym młodym ludziom. No i tak po wielu próbach, poniesionym wysiłku w Wilnie, w miejscu, skąd pochodził Jan Hryniewicz, pomysłodawca sztandaru, sztandar został wyszyty, ale przeciekawa jest również historia tego, jak on trafił tu do polskich pilotów, bo nie było to wcale takie proste w 1940 roku. Przeszmuglowania sztandaru podjęła się kilkunastoletnia dziewczyna, młoda łączniczka. Owinęła sobie sztandar wokół ciała i wędrowała z Wilna aż do Francji. Niestety, będąc już na granicy francuskiej, dowiedziała się, że Francja skapitulowała i polskich pilotów już nie ma. Oni byli już wtedy w Wielkiej Brytanii. Kolejną osobą, która nam pomogła przetransportować sztandar już do Wielkiej Brytanii, był japoński dyplomata, któremu wysłano ten sztandar w przesyłce dyplomatycznej. On przekazał ten sztandar kontrwywiadowi, który wywiózł go najpierw do Sztokholmu, a później do Wielkiej Brytanii. I tak po wielu perturbacjach sztandar trafia do naszych polskich pilotów dopiero w lipcu 1941 roku.
Dom generalski, budynek główny, kwatera główna to jest. To jest główny port lotniczy, numer 1. 2 to hangar, czyli hangar gościnny, zwany gościnnym. 4 z nich zachowały się do tej pory.
Mamy alarm. Piloci właśnie wybiegają z domku pilota, który możemy zobaczyć w tej chwili. Osobą, która odbiera sygnał o tym, że należy ruszać do obrony nieba, jest właśnie człowiek siedzący za biurkiem. To on przekazuje właśnie tym dzwonkiem, tym sygnałem pilotom znak, że mają jak najszybciej wybiec z tego domku, wsiąść do swoich maszyn i ruszać do walki.
Świetna zabawa. Ze świadomością, że dotykamy prawdziwej historii. Wylądujemy tu ponownie, sprawdzić, co jeszcze ciekawego dzieje się w muzeum.
Kanał Lotniczy. Edukacja i rozrywka.